dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku piętnastu amerykańskich żołnierzy z organizacji O S S wylądowało czterysta kilometrów na tyłach frontu włoskiego, nieopodal miasteczka La Spezia. Celem tego oddziału było wysadzenie w powietrze tunelu kolejowego między miejscowościami Framura i Bonassola, aby utrudnić Niemcom dostawę zaopatrzenia na południe, w tym do Monte Cassino. W wyniku błędów nawigacyjnych operacja nie zakończyła się sukcesem, a Amerykanie trafili w ręce niemieckie, tyle że nie otrzymali statusu jeńców. Jeden z amerykańskich oficerów przyznał w trakcie przesłuchania, że należą do jednostki specjalnej, z braku innej nazwy do jednostki amerykańskich komandosów. W ten sposób uruchomiona została wyjątkowa procedura. Sprawę komandosów skierowano do generała Antona Doslera. Ten przekierował pytanie dalej do swojego zwierzchnika Alberta Kesselringa. W efekcie Kesselring pojmanych żołnierzy kazał natychmiast rozstrzelać. Dossler wykonał rozkaz. Komandosi zginęli dwudziestego szóstego marca i zostali pochowani w nieoznakowanym miejscu. Brzmi to jak jedna z wielu niemieckich zbrodni w czasie drugiej wojny światowej, ale jednak była ona w dużej mierze unikatowa, szczególnie na froncie zachodnim. Otóż osiemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Hitler wydał rozkaz zwany Kommandobefehl, czyli dosłownie rozkazem w temacie komandosów. Następnego dnia do wybranych najwyższych dowódców dotarła kopia tego dokumentu, w którym czytamy: odtąd wszyscy ludzie działający w tak zwanych rajdach komandosów przeciwko oddziałom niemieckim w Europie lub w Afryce mają zostać unicestwieni do ostatniego człowieka. Należy tego dokonać niezależnie od tego, czy są to żołnierze w mundurach, czy sabotażyści z bronią lub bez, czy walczą, czy szukają ucieczki. Równie nieistotne jest, czy wkraczają do akcji z pomocą statków i samolotów, czy też lądują na spadochronie, nawet jeśli te osoby po odkryciu ujawnią swój zamiar poddania się jako jeńcy. Jak do tego doszło, że komandosi trafili na celownik samego Adolfa Hitlera i jak na ten rozkaz zareagowali niemieccy oficerowie i żołnierze? Dzisiaj przyjrzymy się historii Kommandobefehl i co ten rozkaz oznaczał w praktyce i jakie miał długofalowe konsekwencje. Zacznijmy jednak jak zawsze od samego początku. Rozdział pierwszy. Komandosi kontra Trzecia Rzesza. Wraz z upadkiem Francji w czerwcu czterdziestego roku Wielka Brytania wchodziła w drugą fazę wojny. Militarnie osamotniona przygotowywała się do długiego konfliktu. Właśnie w tym czasie Winston Churchill przedstawił swoim generałom założenia powołania jednostek sił specjalnych w sile około dwudziestu tysięcy żołnierzy, których nazwał szturmowcami czy też lampartami. Ostatecznie jednak Brytyjczycy zdecydowali się na nazwę commando. Nawiązywali w ten sposób do skuteczności partyzanckich taktyk Burów z czasów wojen burskich. Komandosi brytyjscy mieli przejść wyjątkowo szczegółowe szkolenie. Zgodnie z założeniami komandos miał poradzić sobie niemal w każdych warunkach i aż trzydzieści procent kursu obejmowało szkolenie strzeleckie, a tylko cztery procent czasu poświęcano musztrze, odwracając do góry nogami typowy brytyjski model przygotowania żołnierzy.
Komandosi szkoleni byli też w użyciu nieraz specjalistycznych środków, na przykład ładunków wybuchowych. W efekcie faktycznie Brytyjczycy na nogi postawili formację wyjątkową, która potrafiła dotrzeć za linię wroga i zaatakować niemieckie posterunki w najmniej spodziewanych miejscach. Wyobraźcie to sobie, jest czwartego marca czterdziestego pierwszego roku. Potęga Wehrmachtu nie ma sobie równych. Wy jesteście niemieckim wartownikiem na odległych norweskich Lofotach. A tu nad ranem na brzegu ląduje pięciuset brytyjskich komandosów i biorą was do niewoli. Resztę wojny spędzacie w obozie jenieckim, prawdopodobnie w Kanadzie. Tak właśnie w wielkim skrócie wyglądała operacja Claymore, której największym sukcesem było przejęcie przez komandosów aktualnej książki kodowej Enigmy. Czy poza tym ta operacja miała militarnie sens? Pewnie niewielki, ale każdy taki cios sprawiał, że Niemcy musieli mocniej rozciągnąć swoje siły na długiej brzegowej linii Europy. Komandosi w ogóle regularnie wracali do Norwegii, między innymi w czasie operacji Archery i tutaj po starciu komandosi wzięli niemieckich jeńców i wywieźli ich do Wielkiej Brytanii. Te wydarzenia na peryferiach nie przyciągały jednak początkowo uwagi Hitlera. Wedle Ottona Skorzenego, zwanego swoją drogą później komandosem Hitlera, bardziej odczuwalne były działania jednostek specjalnych w Afryce, bo bezpośrednio wpływały na przebieg kampanii. Otóż w połowie czterdziestego pierwszego roku powstała jednostka S A S. Skorzeny pisał, od czterdziestego pierwszego roku uwagę Hitlera przyciągała specyficzna forma prowadzenia wojny, jaką były akcje tak zwanych British Commandos. Najpierw zaalarmowały nas osiągnięcia brytyjskich komandosów w Afryce, a szczególnie te dokonane przez Special Air Service, S A S, bardzo odważnego pułkownika Davida Stirlinga. W końcu czterdziestego pierwszego roku specjalne komanda Stirlinga w Afryce Północnej zniszczyły w ciągu trzech miesięcy na ziemi więcej niemieckiego sprzętu niż jakakolwiek eskadra R A F u. No właśnie, czasami zagrożenie przychodzi z niespodziewanej strony, to znaczy dosłownie poprzez odwiedzenie niewłaściwej strony w internecie. Jeśli nie wiecie, jakie to mogą być strony, tak tym bardziej potrzebujecie ochrony. Całe szczęście partnerem tego odcinka jest Surfshark, a usługa Surfshark One jest najlepszym zestawem do codziennej ochrony w internecie. Surfshark sam w sobie zapewnia bezpieczeństwo, to przede wszystkim bezpieczna sieć V P N, ale w pakiecie Surfshark One otrzymacie dostęp między innymi do programu Surfshark Antivirus. Surfshark Antivirus to skuteczne narzędzie do kompleksowej ochrony urządzeń, które zabezpiecza wszystko, od kamery po pliki. Program jest lekki i na jednej subskrypcji zainstalujecie go na wszystkich potrzebnych urządzeniach. Co więcej, dzięki Surfshark Alert dowiesz się, czy twoje dane wyciekły do internetu, a za sprawą Surfshark Search zapewnisz sobie kolejną warstwę pancerza w czasie używania przeglądarek. Surfshark One jest tak dobry, że nie mam dla Was żadnej osobistej historii związanej z chwyceniem wirusa, a przynajmniej niekomputerowego. Nic dziwnego, że pakiet Surfshark One pozostaje najpopularniejszym wyborem użytkowników. Ale najlepiej sami sprawdźcie, jak to działa i razem z Surfshark V P N przygotowaliśmy dla Was jak zawsze specjalną ofertę. Z kodem Grzegorz otrzymacie cztery miesiące usługi gratis. Kliknijcie w link w opisie filmu albo zeskanujcie kod, aby poznać więcej szczegółów. Spokojnie, ten link jest bezpieczny. A my wracamy do odcinka.
Być może Hitler nie zainteresowałby się tak bardzo akcjami komandosów, gdyby nie to, że wpisywały się one w coraz powszechniejszy, szeroki front tego, co Niemcy uznawali za wojnę podstępną i niehonorową. Feldmarszałek Keitel w swoich dziwacznych wspomnieniach, które spisał przed śmiercią, ujawniał dobrze podejście otoczenia Hitlera. Latem i jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wydano pierwsze rozkazy mające na celu zwalczanie tych nowych, skrytobójczych technik sabotażu i działań wojennych komandosów, rodzaju wojny wszczętej na rozkaz sił ciemności, tak zwanych tajnych służb, przez gangsterów, szpiegów i całe to chytre robactwo, a później rozkręconej przez idealistów, z czego oni wszyscy są obecnie traktowani jako wielcy i patriotyczni bohaterowie narodowi. Nieźle się pan nakręcił, panie Keitel. Oczywiście Niemcy też korzystali z podobnego typu jednostek, na przykład w ramach dywizji Brandenburg, ale ich działania nie były tak widowiskowe, a także Niemcy zawsze potrafili splamić historię tych oddziałów, wrzucając je do walk przeciw partyzantom, co zawsze oznaczało represję na ludności cywilnej. Ale teraz to nieważne. Działania brytyjskich jednostek specjalnych wzięli jednak Niemcy szczególnie na celownik dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Na Hitlerze wrażenie zrobiły dwie spore akcje. Jedna udana, druga będąca największym fiaskiem komandosów w czasie drugiej wojny światowej. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku pierwsza z nich miała na celu zniszczenie największego suchego doku w bazie Saint-Nazaire i zabudowań portowych. Pomimo że komandosi i wykorzystane siły floty brytyjskiej poniosły koszmarne straty, tak cel został wykonany. Tyle że rajd na Saint-Nazaire miał w trzeciej Rzeszy jeszcze niezbyt poważne konsekwencje. Ze stanowiska szefa sztabu O B West zwolniono generała Karla Hilperta. Atak wydawał się potwierdzać przypuszczenia Niemców, bo już chwilę wcześniej Hitler wydał rozkaz, w którym nakreślał potrzeby zmiany organizacji obrony wybrzeża. Tak tłumaczył konieczność zwiększenia wysiłków na nabrzeżnym froncie. Nawet ograniczone operacyjnie lądowanie wroga może poważnie pokrzyżować nasze plany, jeśli w rezultacie wróg zdobędzie jakikolwiek przyczółek na wybrzeżu. Może przerwać nasz przybrzeżny ruch morski i związać silne siły naszej armii i sił powietrznych, które w związku z tym będą musiały zostać wycofane z obszarów o kluczowym znaczeniu. Byłoby to szczególnie niebezpieczne, gdyby nieprzyjacielowi udało się przejąć nasze lotniska lub założyć własne na terenach, które zajął. Liczne ważne obiekty wojskowe i przemysłowe na wybrzeżu lub w jego sąsiedztwie, niektóre wyposażone w szczególnie cenne zakłady, mogą ponadto skusić wroga do podjęcia niespodziewanych ataków o charakterze lokalnym. Należy także uwzględnić możliwość ataków spadochronowych i powietrznych na dużą skalę. Hitler po ataku na Saint-Nazaire mógł słusznie kręcić głową i narzekać. A nie mówiłem. Dopiero pięć miesięcy później, kiedy uwaga Niemców skierowana była na wschód, alianci przeprowadzili kolejny atak, tym razem nieszczęsny rajd na Dieppe, przeprowadzony siłami komandosów i przede wszystkim kanadyjskiej drugiej Dywizji Piechoty. Dobrze przygotowana niemiecka obrona zadała desantowi krytyczne straty. Niemcy nie kryli zadowolenia, ale kiedy opadł kurz po bitwie, tak podniósł się kurz w innej sprawie, w sprawie traktowania jeńców. Dla kontekstu Niemcy oficjalnie trzymali się konwencji genewskiej dotyczącej traktowania jeńców podpisanej jeszcze w dwudziestym dziewiątym roku. Oficjalnie, bo już w czasie kampanii wrześniowej żołnierze Wehrmachtu i S S z premedytacją rozstrzelali kilka tysięcy polskich żołnierzy. Z pewnością jednak pewne pozory zostały zachowane, przede wszystkim w kontekście żołnierzy zachodnich potęg. Przez pierwsze lata wojny Niemcy przestrzegali chociażby zakazu wykorzystania jeńców do pracy związanej z produkcją zbrojeniową i kierowali ich przede wszystkim do prac rolnych. W czasie wojny w niemieckiej niewoli zginęło trzy i pół procent brytyjskich jeńców i cztery procent francuskich. Jak na standardy nazizmu była to szalenie korzystna statystyka. A jednak po rajdzie na Dieppe Niemcy zaczęli patrzeć inaczej na zachodnich żołnierzy. Przy jednym z Kanadyjczyków Niemcy znaleźli bowiem dokument planu ataku, a także zachętę do pętania niemieckich jeńców. Co więcej, raportowano o odkryciu ciał niemieckich żołnierzy ze spętanymi rękoma właśnie. Czyżby ci komandosi nie dość, że wiązali ręce jeńcom, tak jeszcze zabijali bezbronnych wziętych do niewoli? Niemcy nie kryli oburzenia. Wedle konwencji genewskiej jeńcy mieli być traktowani z poszanowaniem, choć nie precyzowano dokładnie, o co chodzi. Tak ogólnie powszechnie rozumiano to jako pozostawienie jeńca niezwiązanym. W ten sposób rozpoczynał się wyjątkowy kryzys dyplomatyczny w środku wojny, w którym pośredniczyli przedstawiciele państw neutralnych. Ostatecznie obie strony upewniły się jednak, że mogło chodzić ledwie o przypadki, a nie regułę. Sprawa ucichła ledwie na kilka miesięcy. Otóż w październiku brytyjscy komandosi w czasie rajdu na wyspę Sark faktycznie związali ręce niemieckim jeńcom, a do tego w czasie próby ucieczki zastrzelili dwóch spętanych jeńców. O wschodzie słońca niemiecka załoga otrzymała namacalny dowód, że brytyjscy komandosi nie dość, że pętają jeńców, to jeszcze do tego zabijają bezbronnych. W odpowiedzi już siódmego października Niemcy zagrozili spętaniem jeńców wziętych pod Dieppe. Brytyjczycy odpowiedzieli swoimi represjami. W ten sposób do dziesiątego października po obu stronach frontu około pięć i pół tysiąca jeńców zostało spętanych. Może to brzmieć dość niewinnie, ale brytyjscy jeńcy po wojnie wspominali, że proces pętania był mocno upokarzający, a momentami wręcz sadystyczny. Co ciekawe, Amerykanie zdecydowali się nie uczestniczyć w tym konflikcie. Rozgrywał się on tylko na płaszczyźnie brytyjsko-niemieckiej. W sprawę ponownie zaangażowali się Szwajcarzy i do początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ogólnie obie strony porzuciły temat pętania jeńców, co nawet z ulgą odnotował Goebbels w swoich dziennikach. Tyle, że cała sprawa oczywiście nie skończyła się bez konsekwencji. Wróćmy do tematu odcinka. I osiemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Hitler w końcu wydał Kommandobefehl. Rozdział drugi. Wykonanie rozkazu o komandosach.
Trudno znaleźć formalne powiązania między kryzysem z początku października i rozkazem Hitlera, ale też nie możemy mówić o żadnym przypadku. Co tragiczne to fakt, że choć sami Niemcy rakiem wycofali się z kryzysu pętania jeńców, tak rozkaz Hitlera o mordowaniu komandosów miał obowiązywać do końca wojny. Wynikać to może po części z tego, że już wcześniej tworzono pewne wyjątki. Szerokim echem wśród czołowych nazistów rozeszła się wieść o postrzeleniu Reinharda Heydricha przez przeszkolonych w Anglii czechosłowackich komandosów. Heydrich zmarł od ran czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W efekcie już czwartego sierpnia Keitel podpisał rozkaz o oddawaniu w ręce S D spadochroniarzy przeciwnika, co oznaczało, że wypadali spod jurysdykcji Wehrmachtu i trafiali w ręce służb bezpieczeństwa S S, znacznie zmniejszając ich szanse na przeżycie. Dopiero tą kombinacją rozkazów o spadochroniarzach i komandosach Hitler zasiał ziarno, ale to niemieckim oficerom przyszło zebrać tragiczne żniwo. Inna sprawa, że niemieccy żołnierze i oficerowie na tym etapie coraz częściej podzielali to poczucie niesprawiedliwości przejawiane przez Hitlera czy Keitla, niesprawiedliwości wojny nieregularnej bez jasno wytyczonych linii frontu. Na terenie okupowanej Polski w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku powołano O S E, czyli Organizację Specjalnych Akcji Bojowych. Był to oddział A K mający przeprowadzać zamachy na Niemców. Do tego stopniowo A K przechodziło do silniejszych działań dywersyjnych. Niemcom nerwy szarpały też szczególnie partyzantki radziecka i jugosławiańska. Oczywiście Niemcy swoją brutalnością sami stawiali mury tej oblężonej twierdzy. Kesselring na przykład tak opisywał bandy, które przyszło mu zwalczać. Bandy z samej swej istoty pozostawały w sprzeczności z prawem międzynarodowym, w sprzeczności z zasadami przyzwoitej walki. W takiej różnorodnej ludzkiej zbieraninie górę brał przestępczy instynkt kryminalistów. W ten sposób zasługujące na pogardę podstępne dowództwo mogło urządzać dzikie orgie. Kesselring szczególnie podkreślał, że takie bandy nie były jednolicie umundurowane, przez co traciły status kombatanta. Oczywiście problem w tym, że rosnąca niemiecka frustracja działaniami na tyłach frontu prowadziła do wrzucenia komandosów, umundurowanych żołnierzy jednostek specjalnych, do tego samego wora co bandytów. Sami Niemcy zdawali sobie sprawę, że jest to niebezpieczny precedens. Generał Jodl przekazał wybranym oficerom rozkaz Hitlera o mordowaniu pojmanych komandosów z odpowiednim komentarzem. Załączony rozkaz Führera jest przekazywany w związku z zniszczeniem wrogich oddziałów stosujących terror i sabotaż. Rozkaz ten przeznaczony jest wyłącznie dla dowódców i w żadnym wypadku nie może wpaść w ręce wroga. Dalsza dystrybucja rozkazu ma być jak najbardziej ograniczona. Dowództwo wymienione na liście dystrybucyjnej odpowiada za to, żeby cały rozkaz lub wyciągi z niego zostały wraz z tą kopią zniszczone. Nie mamy lepszego dowodu na to, że Niemcy dobrze wiedzieli o tym, że w swoich podstawach rozkaz o komandosach jest rozkazem zbrodniczym. W typowy dla trzeciej Rzeszy sposób zakładał ograniczony zasięg i ograniczoną liczbę źródeł w postaci dokumentów, a jednak przy tym bazował na dość szerokiej akceptacji polecenia. W końcu rozkaz trafił w każdy zakątek niemieckich wpływów i oto wspomniana lista dystrybucyjna.
Do tego, gdyby dowódcy mieli wątpliwości, tak znalazło się jeszcze w dokumencie takie oto wyjaśnienie. Zgodnie z prawem wojskowym pociągnę do odpowiedzialności wszystkich dowódców i oficerów za jakiekolwiek zaniedbanie wykonania niniejszego rozkazu, czy to w wyniku niedopełnienia obowiązku odpowiedniego instruowania swoich jednostek, czy też w przypadku, gdy sami postąpią wbrew temu rozkazowi. Nie pierwszy i nie ostatni raz nazizm tworzył wewnętrznie sprzeczną sytuację. Hitler w Kommandobefehl powoływał się na prawo wojskowe. Z drugiej strony działał na wpół skrycie i wbrew przyjętym zasadom prowadzenia wojny, przyjętym nawet dość powszechnie w Wehrmachcie. Co więcej, skrytość tego rozkazu oznaczała, że nie można było polegać na jego roli odstraszającej. Pozostawał on po prostu mściwym aktem przemocy przeciwko elitarnym żołnierzom. Na efekty Kommandobefehl nie trzeba było długo czekać. Pod koniec października brytyjska marynarka podjęła się próby zatopienia pancernika Tirpitz. Próby w bardzo włoskim stylu, korzystając z tak zwanych żywych torped i odpowiednio przeszkolonych śmiałków. W wyniku złej pogody akcja nie powiodła się. Utracono pojazdy, a jeden z żołnierzy dostał się do niewoli i po przesłuchaniu przez oficerów Kriegsmarine trafił w ręce Gestapo. W efekcie zamiast do obozu jenieckiego trafił do obozu koncentracyjnego w miejscowości Grini. Tam w listopadzie dołączyło do niego pięciu kolejnych komandosów pojmanych w trakcie operacji Freshman. Zgodnie z Kommandobefehl cała szóstka została rozstrzelana osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, ale co gorsza, rozkaz o komandosach działał też wstecz. Jeszcze po wrześniowej operacji Musketoon do niewoli trafiło siedmiu komandosów. Zostali przekierowani do zamku Colditz, do bodaj najbardziej znanego obozu jenieckiego dla oficerów. Ten oflag doczekał się legendarnie pozytywnej opinii, to znaczy niemiecka załoga przestrzegała dość skrupulatnie zasad konwencji genewskiej. Ale nawet w te chłodne zakątki renesansowego zamku docierały echa rozkazu o komandosach. Pochwyceni komandosi trafili do Colditz siódmego października. Ówczesny komendant oflagu Edgar Glesie otrzymał instrukcję, aby tę grupę potraktować wyjątkowo, przetrzymać ją bez kontaktu z resztą jeńców. Mimo to po obozie rozeszła się wiadomość o pojmanych komandosach. Nie miało to jednak żadnego wpływu na ich los. Komandosi zniknęli z Colditz tak szybko, jak się w nim pojawili. Zostali przetransportowani do Berlina, a następnie dwudziestego drugiego października do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen. Wedle protokołów procesów norymberskich zostali rozstrzelani trzydziestego października. Aby zatrzeć ostatnie ślady przejazdu komandosów przez Colditz, komendant otrzymał wytyczne z Berlina, że gdyby do oflagu trafiły jakiekolwiek listy w tej sprawie, tak miał je natychmiast odsyłać z adnotacją, że jeńcom udało się zbiec. Ale jak zawsze na atmosferę nawet w obozach jenieckich wpływała sytuacja na frontach. Od połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Niemcy stały się celem coraz bardziej intensywnych bombardowań i z każdą zrzuconą bombą na niemieckie miasta rosła niemiecka frustracja. W tej wizji alianccy komandosi mieli być faktycznie kolejnym ogniwem wojny gangsterskiej. Jest w tym sporo ironii, bo właściwe jednostki brytyjskich komandosów Coraz częściej pełniły po prostu rolę elitarnych jednostek frontowych, biorąc udział na przykład w kampanii na Sycylii czy w Normandii. Samym Niemcom nieraz trudno było rozróżnić, w których przypadkach należy stosować się do rozkazu o komandosach. Przykładowo w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Tunezji niemieccy strzelcy spadochronowi wzięli do niewoli brytyjskich spadochroniarzy. Brytyjczyków zgodnie z rozkazami jako przedstawicieli komandosów i skoczków jednocześnie skierowano przed pluton egzekucyjny. Odsiecz przybyła z niespodziewanej strony. Niemiecki major Walter Koś miał uratować tych komandosów tuż przed egzekucją i sam zadbał, by trafili do obozu jenieckiego. Sam major niebawem zginął w dziwnych okolicznościach i jego podkomendni wierzyli, że został zabity przez gestapo za głośne sprzeciwianie się Kommandobefehl. Przez to, że rozkaz o komandosach mógł doczekać się bardzo szerokiej interpretacji, takiego echa dotarły do wszystkich gałęzi niemieckich sił zbrojnych. Już w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w ręce Kriegsmarine trafiło sześciu komandosów, a admirał Erich Raeder w pełni trzymał się rozkazu Hitlera. Kriegsmarine przygotowała swój własny pluton egzekucyjny i komandosów rozstrzelano prawdopodobnie jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Wiele o atmosferze tamtych dni mówi wpis Raedera w jego dzienniku, w którym zaznaczył, że w ten sposób otworzył się nowy rozdział w prawie międzynarodowym, bo rozstrzelani zostali pojmani w mundurach, a nie niczym szpiedzy czy nawet bandyci. Jak widać, w wolnym czasie admirał starał się mentalnie przepracować kwestię rozstrzelania jeńców. Ciekawe, czy martwił się, jakie będą powojenne konsekwencje tego rozkazu. Rozdział trzeci. Rozliczanie rozkazu o komandosach. Alianci już od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zbierali dowody niemieckich zbrodni, między innymi zbrodni na jeńcach wojennych. Wszystko wskazuje jednak na to, że o istnieniu oddzielnego rozkazu o komandosach dowiedzieli się dopiero pod koniec wojny. W ogóle trudno prześledzić dokładną ścieżkę, w jaki sposób alianci trafili na kopię Kommandobefehl. Dzięki dokumentom ze sprawy Antona Dosslera znamy jedną wersję wydarzeń. Amerykanie powołali się tutaj na francuski wywiad, który przejął kopię rozkazu. No właśnie, sprawa Dosslera. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku alianci powołali pierwsze wojskowe trybunały na potrzeby osądzenia bardzo konkretnych przypadków zbrodni wojennych. Obradowały one wcześniej i szybciej niż najbardziej znany Międzynarodowy Trybunał Wojskowy w Norymberdze. I już ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozpoczął się w Rzymie proces Antona Dosslera, który trafił w ręce amerykańskie po kapitulacji niemieckiej Grupy Armii C. W poszukiwaniu zaginionych komandosów pomógł między innymi włoski pracownik organizacji Totta i dwóch oficerów Kriegsmarine. Odnaleziono w ten sposób nieoznakowany grób i doprowadzono do ekshumacji ciał. Krok za krokiem alianci badali coraz mocniej sprawę. W czasie rozprawy Dossler zwrócił uwagę, że rozkaz o komandosach w znanym mu wydaniu brzmiał nieco inaczej, to znaczy był znacznie bardziej szczegółowy. Nie miało to jednak większego wpływu na przebieg rozprawy.
Prokuratorzy potwierdzili autentyczność tego rozkazu także z pomocą kolejnych świadków, w tym niemieckich oficerów oraz z pomocą zachowanych depesz między sztabem Dosslera i Kesselringa. Obrona Dosslera klasycznie oparła się na argumencie wierności przysiędze i niemożliwości niewykonania rozkazu, ale została odrzucona. Trybunał słusznie zauważył, że w tym wypadku niemieccy oficerowie mieli pełną świadomość, że łamią prawo międzynarodowe. W efekcie Dossler został skazany na śmierć i został rozstrzelany pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W ten sposób wykonawca Kommandobefehl stał się pierwszym niemieckim oficerem skazanym na śmierć za zbrodnie wojenne. Sprawa Dosslera mogłaby być ledwie przypisem na akapicie jednej strony z obszernej księgi rozliczeń niemieckich zbrodni. Dla nas jest jednak o tyle ważna, że na bazie zebranego materiału również prokuratorzy w Norymberdze otrzymali materiał dowodowy. Rozkaz o komandosach bezpośrednio doprowadził do śmierci około kilkuset żołnierzy. Niby to niewiele w morzu krwi drugiej wojny światowej, ale w Norymberdze był traktowany jak kropka na zakończenie zdania, zdania oskarżającego. siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, w dwudziestym ósmym dniu obrad, rozkaz o komandosach został oznaczony jako dokument czterysta dziewięćdziesiąt osiem P S i przedstawiony jako dowód, że niemieccy dowódcy zaangażowali się czynnie w politykę terroru. Temat Kommandobefehl wracał w przesłuchaniach nieustannie. Von Rundstedt został mocno przyciśnięty, ale twierdził, że naturalnie cała struktura Wehrmachtu po cichu sabotowała ten rozkaz i ostatecznie mogło pod jego komendą dojść do dwóch albo trzech przypadków zamordowania komandosów. Von Rundstedtowi się upiekło z powodu wieku i złego stanu zdrowia, nigdy nie został skazany. Generałowi Jodlowi udowodniono zaś, że powtórzył ważność rozkazu jeszcze dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Pod presją pytań alianckich prokuratorów przedstawił swoje zdanie. Zniszczenie obiektu przez specjalny oddział uważam za całkowicie dopuszczalne z punktu widzenia prawa międzynarodowego, ale uważam za niedopuszczalne, by jego członkowie nosili pod mundurem ubrania cywilne i ukryty pod pachą pistolet, który zaczyna strzelać w momencie podnoszenia rąk do góry na znak poddania się. Jodl mieszał tutaj dwie sprawy. Działania jednostek specjalnych takich jak komandosi z działaniami szpiegów i agentów O S S, stawiających nieraz na bardzo dziwne narzędzia do sabotażu i na przykład na wytłumiony pistolet. Nowinkę technologiczną. Inna sprawa, że nawet gdyby uznać agentów O S S za szpiegów, tak zgodnie z konwencją haską z tysiąc dziewięćset siódmego roku, nawet oni zasługiwali na proces. Rozkaz o komandosach w Norymberdze wracał wielokrotnie. Erich Raeder przyznał, że przesłał rozkaz swoim podwładnym i w żaden sposób nie starał się sabotować jego wykonania. Następca Raedera, Karlowi Dönitzowi, postawiono zarzuty w sprawie przekazania załogi kutra torpedowego funkcjonariuszom S D, tym samym skazując załogę na śmierć. Na pytanie, czy poparł ten rozkaz, odpowiedział: Nie poparłem go, ale przekazałem dalej. Przekazałem ten rozkaz w takiej formie, w jakiej wydał go Führer.
Nie znalazłem żadnego powodu do podnoszenia sprzeciwu u Führera i chciałbym to całkiem jasno powiedzieć. Okej, miał przynajmniej tyle odwagi i honoru, by to przyznać. Feldmarszałek Keitel w temacie komandosów został przesłuchany szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W protokołach czytamy: czy zaakceptował pan rozkaz o rozstrzelaniu komandosów i uznał pan go za słuszny? Nie sprzeciwiałem się mu, po pierwsze ze względu na groźbę kary, a po drugie, że bez osobistych instrukcji Hitlera nie mogłem sam zmienić rozkazu. Czy uważał pan rozkaz za słuszny? Zgodnie z moim wewnętrznym przekonaniem nie uważałem go za słuszny, ale w żaden sposób się mu nie przeciwstawiłem. Rozkaz o komandosach miał w procesie norymberskim specyficzną wagę. Na przykład w wypadku Dönitza i w ogóle Kriegsmarine miał on więcej sensu niż zarzuty w temacie prowadzenia wojny podwodnej. Dopiero w tym kontekście odpowiedzialność oficerów Kriegsmarine za zbrodnie wojenne pozostawała niepodważalna. Erich Raeder głosami trzech z czterech sędziów dostał dożywocie, Karl Dönitz dziesięć lat. W wypadku Keitla i Jodla Kommandobefehl ważył nieco inaczej. Przez ręce Keitla przechodziły wszystkie zbrodnicze rozkazy, nie tylko rozkaz o komandosach, więc sędziowie nie mieli wątpliwości co do wyroku skazującego. W wypadku Jodla sędziowie się wahali. Francuski sędzia nawet zakładał dożywotni i honorowy pobyt w twierdzy, a nie karę śmierci, ale został przegłosowany. W całej sprawie jednak najbardziej kuriozalna okazała się sprawa Kesselringa. Sądząc